Siema, z tej strony Echo, a w dzisiejszym odcinku czwarty Free Day i gramy w Call of Duty Black Ops dwa z moją mamą.
Hello, tutaj mama Echa.
E, więc dobra, e, wchodzimy w lokal. I dobra, mama kliknie A. Dobra, i teraz tak. E, klasy, czekaj. Game setup, game rules. E, na razie jeszcze telefonem nagram monitor, tylko dlatego, że czekam na program Fraps i...
Zbierasz. Zbierasz na program!
i w ogóle.
Żeby było śmiesznie. A teraz co? Ja nie widzę pół ekranu, to jak mam grać? Dobra, może być.
Chodź, mama, tu usiądź.
Nie, ja jestem tak dobra w tym, że ja mogę cały ekran nie widzieć.
No, mam...
Dobra, X.
No, mama wymiata, nawet nie wie jakie guziki. No, kliknij A.
To nie proszę A. Idę. Ja sobie zmienię broń. Zmieniało się tu chyba.
To ja będę chyba nożowo tylko, co? Nie rzucaj granatów. Ale dzięki, że mi pokazałaś mniej więcej, gdzie jesteś.
<laughs> Idę. Czekaj, tu nie można iść.
Um, unklele. Ele, unklele. Mama?
No.
Do kogo ty teraz strzelałaś, bo słyszałem, jak dusisz ten.
<laughs> Myślałam, że tam stoisz.
Mhm.
Czekaj, o, ty jesteś. Ale jak to się odwracało teraz? Gdzie ty jesteś?
<laughs>
No, czekaj, odwrócę. Nie, nie, nie strzelaj we mnie, poczekaj! To, no. Już, już. Kładziesz się ty, skubajcie jeden. Czekaj, czekaj. Tak się nie strzelaj, stoi za mną ty. Ja wiem, że ty stoisz za mną tu, że jesteś tu. O, o, czekaj, ja nie w tą stronę będę się patrzeć. Ty jesteś...
Mnie tam nie ma.
Gdzie ty kurwa jesteś?
<laughs>
Ty kurwa leżysz pewnie.
No.
Gdzie ty jesteś? Poczekaj! Ja się odwrócę. O, jest!
<laughs> Patrz.
Tu, tu, odwrócę się.
No.
Uuu.
Uderz mnie z tym. No, uderz mnie. A, tu jestem, patrz. Mama.
Czy co ja mam w ręce?
No.
Zabiłam cię?
<laughs> Nie, nie.
Czy ty mnie?
Czekaj. Ty, ty mnie...
Poważnie?
No. Bo, bo bazuką walłaś.
Czekaj, X i E. To bazuka jest najlepsza w takim razie. Skaczę.
Ta mama tą, którą przed chwilą uderzyłaś w ścianę w ostatniej rundzie.
Aha, ja nie idę!
Co się zmieni?
Ja myślałam, że ja tak idę szybko, to ty idziesz. Poczekaj, to co ja mam nacisnąć? X.
Mama, ty jesteś na dole. No nie, no musisz się obrócić.
No i tak. Tu jesteś? Nie.
Mamo?
No.
Um, ile, powiedz im, ile grasz już w Call of Duty.
Yy, dwa razy. Trzy. Skakać do wody już wiem, że nie mogę, bo mnie zabije.
Ma, mama powinna... Co?
Skakać do wody już nie mogę, bo to już wiem.
Nie, wtedy skoczyłaś po prostu źle.
To nie jesteś tamty?
Wtedy źle skoczyłaś.
Teraz...
O, mama.
<laughs>
<laughs> Mama się patrzy w ziemię. <laughs> No odwróć się.
Tu nie ma. No jesteś, jest!
<laughs>
Aaaa!
Mama, nie masz amunicji już.
A to jak mogę zmienić na broń?
No strzel, strzel.
Wyrzucę bombę.
Strzel. W podłogę, w podłogę to się ci zrobi dziurę, będziesz mogła na jaskinię, taką jaskinię. W ziemię uderz.
Czekaj, go wyceluję. Czekaj. No nie uciekaj, jak już wycelowałam, to ty uciekasz.
W ziemię uderz!
Ziemię, a to wybuchnę przecież.
No, pewnie.
I teraz co mam nadusić?
No to tam jak normalnie się strzela.
To jak się strzelało, bo zapomniałam. Poczekaj, bo ja zgubiłam, jak się strzelało.
No, ma wiesz, że to, to się nie da strzelać? Patrz, spróbuj we mnie.
Skoczę sobie. Poczekaj. Zaskoczę. I się strzelało. Poczekaj, bo ja zgubiłam, gdzie się strzelało. Gdzie to się... Macie, gdzie się strzelało? Gdzie się dusiło?
Tu, tu, tu!
Ej, pan! Boże! Tego granata sobie rzuciłam!
Granata sobie rzuciłaś!
Żyję?
Ty nie umarłaś, ty! Ty się strzelał.
Którym? Bo zapomniałam. Tym dużym. Ja cię słoneczko. Ja chciałam, chciałam strzelić, a chyba wrzuciłam granata przez przypadek, to... A to nie, ja... Gdzie, Mati, wiesz co ja robię? Ja ciągle myślę, że ja tak szybko idę, bo ja myślę, że to jesteś ty. Ja w ogóle na swoją planszę nie patrzę. Cio, idę.
Jaką planszę?
No, to strzeliłeś we mnie? Tam chyba jesteś koło mnie gdzieś, bo coś mi zaświeciło. Gdzieś tu jesteś. Nie, no u góry nie będziesz. Ty się lubisz kłaść. O, poszłam.
Bomba! C cztery. Dobra, mam obiecanie, że dam ci wygrać. Ja zrobię tak, ja nie będę strzelał, dobra?
I noża też nie wolno używać.
No dobra.
I nie wolno się kłaść.
Co? No dobra. To będzie krótki odcinek.
Najlepiej, najlepiej byś stał w jednym miejscu.
No dobra, to czekaj, muszę powie... Czekaj, gdzie jesteś?
Ja, ja sobie znajdę. Ja nie wiem, gdzie jestem, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
To zróbmy tak, ja się w jednym miejscu po prostu tu, o.
Tak, a ja sobie cię zaszczelę.
A ty sobie mnie znajdź, dobra?
Ja mam cię znaleźć?
No a co?
Czekaj, a, a co jest?
Dobra, ja już do ciebie biegnę.
Tak, tak, to przyjdź do mnie. Co ja mam cię szukać?
No ty coś miała za szczęście, ja.
Ja gram trzeci raz, a ty grasz trzydzieści już tysięcy razy.
trzydzieści tysięcy? Chodź, ma, jak skoczymy do wody, chodź.
Gdzie jest woda? W którą stronę muszę iść? Tam chyba, nie?
Ym, no i teraz w prawo, w prawo idź. W prawo idź. No i skocz do wody.
Na pewno!
Tak, na trzy, dobra?
Trzy, cztery!
<laughs> Kłamałem. <laughs> Dobra, serio gramy. Mama, gdzie jesteś?
Nie wiem, poczekaj.
Dobra.
Koło wody chyba znowu gdzieś. Już nie skaczę, głupia nie jestem.
Mama, my jesteśmy na statku.
Gdzie na statku? Dlaczego?
W statku marihuany.
Tum, tum, tum. Mamo?
No.
Czemu ty idziesz na tę mapę znowu?
Jaką mapę?
No poszłaś znowu na tę mapę.
Ja nie wiem. Ja coś nie mogę znaleźć jakiejś drogi ciekawszej.
Co?
Tu chyba też już byłam.
Mówiłem, że nie tą mapę, no to się można z ten.
Wszystkie są podobne. Tu nie byłam jeszcze. To, to nie byłam.
Gdzie ty jesteś? Ała.
Gdzieś strzelam.
To mnie tam nie ma.
Byłeś przed chwilą.
No byłem przed chwilą ciekawe.
Nie było cię?
Nie wiem, jak ja jestem gdzieś indziej w ogóle.
No, to widocznie ktoś inny tam.
Ała.
Da, był ktoś, bo widziałam, ślepa nie jestem.
<laughs> Zrobiliśmy jeden na jeden.
Ja nie ufam ci w takich rzeczach. Ty mnie oszukujesz.
No.
Tu są drzwi gdzieś? Nie, tu nie ma drzwi. Jak było zmienianie broni?
Ten, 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 ten.
Czekaj, zaraz się zabiję. Ja się położyć i nie latać w jednym miejscu. Stój! Ćwoku.
<laughs> Spokój.
Ja cię zaraz zabiję. Będę strzelać w koło.
Będę strzelać, zabiłaś mnie.
Widzisz?
Będę strzelać w koło.
To działa.
<laughs> Jeszcze raz tak chcesz? Mamo?
Tak, ale ty masz stać. A nie uciekać.
To czekaj, stój tam, gdzie jesteś.
No co i ty masz stać? Ja chcę chodzić. Ja muszę się uczyć chodzić.
Mamo?
No.
Masz trzydzieści cztery lata.
Chodzić w grze.
Hmm.
Skakać już wiem, gdzie się skacze, ale nie wiem, gdzie się chodzi.
Spoko.
Tam nie będę mogła przejść?
Czekaj.
Co, Łukasz?
A, coś jeszcze było.
Zasłaniasz mi ekran. Gdzie jesteś? Powiedz mi, bo ja sobie tam pójdę.
Nie no, ciekawe.
<laughs>
Gdzieś idę. Stój tam, mama, gdzie jesteś?
No nie, chcę chodzić.
No to poczekaj, nie? Minuta.
Poczekam na ciebie, ja sobie wyceluję. O!
Tata dzisiaj idzie na siłownię?
Tak.
No w sobotę idziemy, no.
Tak. Gdzieś tu jesteś, tu czekaj.
Uch, mama! Szalejesz. Masz jednego killa.
Co, co znaczy? Aha, dobra. Je, ile broni dużo mam? Gdzie się zmieniało broń?
No. Y.
Nie, to nie, tu się nie chce.
No y.
To zmienię. To jest ale wielkie.
<laughs>
Tylko żeby znowu nie wysadziło mnie. Co, co tam słychać?
Mama, co?
Ja czekam, bo...
Wpadłaś do wody.
O Jezu, nie wiedziałam, że tam jest woda. Na E, tak?
No, ale mama, ty nie możesz strzelać.
A co, a co się robi tym? A co, po co, po co taka broń?
No tylko taki słupek na ochronienie.
A to ja nie chcę słupka.
Żartuję. To jest na czołgi i takie tam.
To. A jak to się używa? Tak samo?
No nie masz czołgu żadnego.
A to nie mogę użyć, jak nie ma czołgu.
Nie.
Czekaj, zbliżę, tylko.
My zrobimy małe Z W.
Co, co to z...
Dobra, jesteśmy.
Gdzie jesteś?
Mam... <coughs> Mama, gadam do nich.
To jest woda, to nie, woda mnie nie lubi. Tu gdzieś, jesteś tam gdzieś?
Co?
Tam jesteś ty? Chyba okulary muszę ubrać, bo mi się wydaje, że tam jesteś.
<laughs> Jestem tam.
Ty, ty jesteś gdzieś koło mnie na pewno.
Ja jestem koło wody.
Ty, ty lubisz mnie zabijać od tyłu.
Ja jestem koło wody. Idź mama do wody.
Nie! Spier...
Obok, no.
Nigdzie nie idę żadnej wody. Ty jesteś oszust pieruński z tą wodą. Trzy razy przez ciebie zginęłam w wodzie.
O, jestem obok wody, serio.
No to jestem i co?
Nie tu, mama.
Jesteś.
Mama. Yy, zaraz się skończy.
Coś jest... Aha, ten. Idę.
Filmik. Znaczy ten, gra.
Idę po schodach.
Yy,
A tu nie byłam jeszcze?
gdzie?
Chyba tutaj. Albo byłam?
Byłaś tu, mama. W zeszłej rundzie, nie teraz. I... Dawaj, to gdzieś jesteś, dobra. Przegrałem, mama, z tobą.
Wygr- tak?
To...
Wygrałam?
No.
O, super.
Yy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mama, pożegnaj się.
Papa! Ja tu jestem.
Dzięki za oglądanie, subskrybuj, lajkuj, komentuj.
Wiktory!
Na razie, cześć, siemano.